Zero. To możliwe.
Siema, z tej strony DoMManU, a dzisiaj pokażę wam podsumowanie mojego pack openingu przeprowadzonego z okazji wydania całej drużyny roku. Mówiąc wprost, zgromadziliśmy z Maćkiem na dwóch kontach około dwieście paczek o łącznej wartości rynkowej przekraczającej cztery miliony monet. Z tym, że dokładnie nie da się tego policzyć, bo w tym gronie znalazła się na przykład paczka z dwudziestoma pięcioma zawodnikami ocenionymi co najmniej na osiemdziesiąt trzy, a ona, jak wiemy, nie ma określonej ceny rynkowej. No ale na pewno byłoby to więcej niż sto dwadzieścia pięć tysięcy monet. W każdym razie, patrząc na to wszystko, zdecydowanie jest w czym wybierać. Na pewno nie obędzie się bez walkoutów, a wręcz nawet jeśli jakimś cudem nie trafię karty toty, no to myślę, że wpadną tutaj chociażby dwie ikony, no bo przecież no po prostu nie ma innego wyjścia, tego jest tutaj pełno, ludzie trafiają po dwie karty toty, a na YouTube też praktycznie każdy już trafił, więc teraz czas na mnie, abym dokonał formalności. I jedziemy. Ruszyła maszyna! Jaka pierwsza paczka, taki podobno cały rok, a przynajmniej taki cały pack opening. No ale niestety tym razem w tej pierwszej paczce nie było walkoutu, chociaż to nie oznacza, że będzie źle, bo mamy chociaż ekrany, więc to będzie zawodnik oceniony na osiemdziesiąt trzy, którego nie znam, bo to jest Muniain, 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 nie domyśliłbym się, ale jak na start może być. Jadą wozy kolorowe bez walkoutu, ale za to jest niebieska karta, czyli no niestety to będzie karta za Ligę Mistrzów. Chciałbym zobaczyć takie niebieskie podświetlenie za tunelem przy walkoucie, bo to by była nadzieja na kartę toty, a tak osiemdziesiąt jeden skilla, Pablo Sarabia, jedziemy dalej. Jest walkout, nareszcie, tylko że ja już widziałem tam na dole złote podświetlenie, czyli to będzie jakaś zwykła karta, co widać, a nie, to jest jednak, to jest jednak inform, no bo ekrany przy informie są takie same jak przy złotej zwykłej karcie, Kostić osiemdziesiąt pięć skilla, no powoli nam się rozkręca ten pack opening. Jest walkout znowu, a i znowu widziałem, że tam nie ma żadnego niebieskiego podświetlenia, tylko Henderson, no bo chyba nie ma żadnej innej karty Anglika na S P D. Ech, no i cóż, ale przynajmniej ten overall rośnie. Był osiemdziesiąt pięć, po kilku kolejnych paczkach osiemdziesiąt sześć, teraz osiemdziesiąt siedem, aż dojdziemy do toty. O no proszę, jakie niebieskie podświetlenie mi się tutaj pojawiło bez walkoutu, tylko że to jest podświetlenie na zwykłą kartę z Ameryki Południowej, więc nie ma się tutaj za bardzo czym podniecać, aczkolwiek w tej paczce, no fajnie wygląda ta paczka, bo są cztery karty specjalne, tylko że wszystkie bezwartościowe. Ruszyła maszyna i walkout się zaczyna, ale ja znowu widziałem już tam na dole, że jest zwykłe złote podświetlenie. No to jest takie po prostu dawanie nadziei w ciemno, że o, niby walkout, niby będzie fajne, a na koniec wyskakuje nam Ederson i my już wiemy, że to jest gość, który się nada do przepalenia w S B C.
Mamy znowu walkout, walkout po walkoucie, ale znowu widziałem, że tam jest po prostu złoty jakiś zwykły ekran i to jest Brazylia, tym razem S P D, czyli tym razem Fabinho, osiemdziesiąt siedem oceny ogólnej, ten overall spada, znowu oddalamy się od karty Toty i mnie już powoli zaczyna boleć serduszko, że my nie możemy trafić żadnej karty wartej więcej niż sto ka. Kolejna super mega ekstra lux paczka. I kolejny raz bez walkoutu. No widzę, że dzisiaj jednak chyba to szczęście mi nie dopisuje, pomimo tego, że tak dawno nie wchodziłem na to konto, bo to jest znowu tylko i wyłącznie Thiago Silva oceniony na osiemdziesiąt pięć, na którym fajnie się handlowało, ale jako niewymienny on raczej mi się do niczego nie przyda. To jest ostatnia z odłożonych paczek przed otworzeniem paczek, które zaraz odbiorę za swapy, więc miałem nadzieję, że chociaż tutaj będzie jakiś porządny walkout, ale to jest wciąż chłam, za przeproszeniem, który nada się aby do przepalenia w S B C, bo z całym szacunkiem, ale niewymienny Leno to nie jest zawodnik, o którym marzę. Odebrałem już dwie paczki Ultimate za Icon Swaps i muszę przyznać, że jestem troszeczkę zestresowany, bo po tym, co ja tutaj dzisiaj widziałem, boję się, że w tych paczkach także nie zobaczę nic nadzwyczajnego. I niestety tak jest, bo w tej pierwszej nie ma nawet walkoutu, tylko to będzie prawdopodobnie Icardi z P S G. I mój głos zaczyna się załamywać, bo <laughs> naprawdę tracę już nadzieję, że coś dostanę z okazji tegorocznej drużyny roku. Jedziemy z drugą paczką Ultimate, którą zdobyłem dzisiaj. Specjalnie grałem dzisiaj Squad Battles, żeby zdobyć swapa, żeby właśnie dostać te dwie paczki. I widzę, że to się nie opłacało, bo znowu nie ma walkoutu, tylko zwykłe ekrany. I to jest, myślałem przez chwilę, że Telles, ale to jest Aleksandro, czyli znowu przede wszystkim to nie jest niewymienna karta, którą warto się chwalić na etapie stycznia. Szanowni Państwo, nadeszła ostateczna próba. Oto otwieramy paczkę z dwudziestoma pięcioma piłkarzami ocenionymi co najmniej na osiemdziesiąt trzy, więc albo teraz jest walkout, albo jednak nigdy, bo widzę, że to będzie zwykła karta Brazylia. Myślałem przez chwilę, że to będzie Neymar, ale jednak tak pięknie być nie mogło. Firmino osiemdziesiąt siedem oceny ogólnej, no i muszę <laughs> przyznać, że troszeczkę mnie teraz zabolała pewna część ciała, ale zobaczymy, co będzie dalej w tej paczce. Ulala, ulala, Firmino, Fabinho, Sancho, no to trzy karty ocenione na osiemdziesiąt siedem to zawsze coś, tylko że tak idąc dalej, to tutaj to zbyt dobrze nie wygląda, ale mamy jeszcze Dawida Silvę, Kokę, Bonucciego i na tym kończy się ten interes, więc e, no jakby to delikatnie powiedzieć, chyba mimo wszystko jednak no nie, nie będę w niebo wzięty po pack openingu na pierwszym koncie. Tak wyglądają moje trafy po wyczyszczeniu paczek z pierwszego konta. Teraz powinniśmy przejść na podsumowanie trafów z tego drugiego konta, gdzie paczek było jeszcze więcej, ale naprawdę szkoda na to waszego czasu, bowiem tam wpadł Henderson, Sommer, Kane, De Gea i tym podobne karty.
Ogólnie muszę przyznać, że nie wierzę, iż mając tyle paczek, a w tym kilka naprawdę wybitnych, nie trafiłem chociaż jakiejś ikony typu Inzaghi, która i tak do niczego by się nie nadawała, ale miałbym chociaż tę możliwość powiedzenia sobie, że trafiłem ikonę. No bo też trzeba podkreślić, że większość tych paczek była niewymienna, więc tym bardziej nie rozumiem, dlaczego E A uraczyło mnie aż takim chłamem. Później, tak jak w ubiegłym roku, robiłem jeszcze rozbudowę o paczki premium z Premier League, ale najlepsze, co dzięki nim dostałem, to znowu jakiś Ederson, więc nie ukrywam, że jestem troszeczkę rozczarowany, a wręcz jak skończyło się to całe otwieranie, to chyba rozpoczął się u mnie jakiś stan przeddepresyjny, no ale naprawdę pomimo tego, że tyle lat siedzę z tą grą, nie spodziewałem się, że może być aż tak źle w temacie paczek. Natomiast z drugiej strony może to jest taki system, że w FIFA siedemnaście nie trafiłem karty toty, w FIFA osiemnaście trafiłem kartę toty, w FIFA dziewiętnaście jej nie trafiłem, w FIFA dwadzieścia trafiłem, w FIFA dwadzieścia jeden nie trafiłem, więc teraz trafię kartę drużyny roku w FIFA dwadzieścia dwa i to jest chyba jedyne, na co mogę liczyć, no bo po tym, co ja tutaj widziałem, tak naprawdę nie liczę już na jakikolwiek udany traf w FIFA dwadzieścia jeden. Po prostu znowu trzeba wziąć się do roboty za zarabianie, no bo właśnie jeśli umiesz liczyć, to licz na siebie, bowiem paczki to jednak cały czas jest czysty hazard. Niektórzy mają dziesięcioletnie konto, grają regularnie, są dobrzy i na start nowej Fify co roku dostają kartę wartą kilka milionów monet, a inni potrafią wydać kilkaset tysięcy FIFA Points, by dowiedzieć się, że nie są w stanie trafić ani jednej wartościowej karty, no bo taki przypadek przy okazji tegorocznej drużyny roku pokazał mi już Maciek, więc no niestety, żeby ktoś mógł się wyróżnić, by pokazać światu, że ma szczęście, musi mieć jakąś skalę porównawczą w postaci osób, które mają pecha. No i niestety wygląda na to, że w tym roku ja będę znowu robić za to szare tło, przy którym będzie można się porównywać i mówić, że ma się większe szczęście w paczkach ode mnie. No, mam nadzieję, że ktoś chociaż z tej mojej tragedii wyniesie jakieś szczęście dla siebie. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!